Yo, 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 yo. Siema, siema, Nadia. A, mikrofon z pizdy muszę wyjąć. No, dzisiaj będzie chujowa aktywność, coś tak czuję. Coś tak czuję, że... No, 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 dzisiaj będą. Oj, dzisiaj będą chujowe zasięgi. Ja też to czuję. Nie no, cztery łapki już są cztery łapki, czekaj, zaraz się coś będzie działać, spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Chyba. Ale ja już spingowałem, Nadia! Ja spingowałem! Ja już spingowałem ich.
<laughs> Ta co w ogóle 3 pingi dała. Nie wiem, Nadia, ty jesteś taka głupia. Ej, dzisiaj będą serio chyba. Ej, serio będą chujowe zasięgi dzisiaj. Bo dzisiaj jest piątek, no. Dzisiaj jest piątek i każdy chilluje bombę raczej. Jest moc, wiem, jest moc, jest moc. Ajajaj. Słabiutko, widzowie. Szesnastki. Takie, odrobiłem sobie trochę itemy. Siema, ej. Dobra, ja wiem jak! Aha, czy ja muta dostałem? Czy ja dostałem muta? Chyba nie. Nie. No kopałem wczoraj. Dobra, nie, nie, Nadia! Trzeba wyciągnąć broń awaryjną. Małpa everyone. Losujemy 500 zł PSC na live. Teraz. Wykrzyknik, wykrzyknik. Na odcinki i streamy. Informacje. Małpa everyone. Losujemy 500 zł PSC teraz. Na live. W dupie to mam. Trzeba wyciągnąć tajemniczą broń. Tajemniczą broń trzeba. Nadia, cicho być. To się uda. Ty, ale serio, czemu są takie chujowe zasięgi? Ej, nie podoba mi się to. Czemu są takie zasięgi, serio? <laughs> Ta, no 500 daje. Aha. Okej. Spoko. Spoko, tu się nie pokopiemy chyba. O kurwa. Oj, oj. Ty. Siema, siemu. <laughs> Siema, siemu, kurwa. Ej, zrobimy jedną ważną rzecz. Widzowie, chcę coś sprawdzić, dobra? <laughs> No bo zobaczył, że 500 zł losuje. To wbił. Yo. Yo, yo, yo. Nowa rozdziałka, normalna rozdziałka. Chyba musimy CH zmienić, bo tu jest za dużo ludzi.
Ej, dzisiaj jest chujowa aktywność, serio. Bo jest dzisiaj weekend. Na Quake'a bliać. Siema chłopaki, siema. Ale się dziwnie gra na tej normalnej rozdziałce, serio. A? Co ty w ogóle? Aha. Aha, aha. Aha. Spoko. <coughs> Co, czemu się normalnie czuję? Znaczy źle się mam czuć? Patrz. Patrz! Ale się dziwnie gra, serio. Ej, no jest taka chujowa aktywność! Wydupsaj też ma chujową aktywność. To wina tego, że jest weekend dzisiaj. Nie wiem, co się odpierdala. Dobra, tu też trzeba napisać, że losujemy. Aż mi się smutno patrzy na tą aktywność. Dobra, nie mogę grać jednak na takiej rozdziałce. To nie dostaniesz. <laughs> Lol. Ej, no czemu nikt nie wbija, no? Ej, no nikt nie wbija! No ja pierdolę. Siema. Ej, robimy reset live'a, widzowie, bo może... Nie no, bo może... Dobra, widzę, robimy reset live'a, bo może dzwonki nie przyszły. Może powiadomienie nie przyszło, mimo tego, że na Discordzie daliśmy. Resetujemy live'a, widzowie? Że od nowa odpalamy? Nie dostałem backupa, sam sobie itemy wykopałem.
Chyba serio będzie trzeba reset robić. Chyba że się coś rozkręci zaraz, ale ja wątpię w to. Dobrze, rupimy reset. Robimy reset live'a, widzowie. Wracamy za 2 minuty max. Dobra? Ok, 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 ok. Reset live.